Never got love from a government man. Heading downstream to the levee gives in. What can I do to get the money? We ain't got the money, we ain't getting that. Heading downstream to the levee gives in. And my dreams are very thin. All I need is relief. I need, I need some sympathy.
Siemano widzowie, z tej strony AgroKuba. Witam was w następnym odcinku. Dzisiaj może trochę nietypowy, yy, dlatego że jesteśmy na wakacjach, jesteśmy w Stegnie. Yy, no i właśnie chciałem wam pokazać, jak spędzamy te wakacje. Więc jak możecie zauważyć, mamy wynajęty domek. Tutaj. Zaraz wam go tutaj pokażę. Trochę może nie być ostrości, ale powinno być git. Tak, jest dobrze. O, tutaj jest nasz wynajęty domeczek. Taki ładny, elegancki. Tutaj brameczka. Otwieramy ładnie. O, trzeba zamknąć. O, ładnie. No i jak widzicie, tutaj mały domeczek wynajęty. Tutaj ładne krzesełka. Taka dwie, dwie ławki, stół. Tutaj grillek. Wczoraj robiliśmy grilla jeszcze. Kiełbasek trochę zostało z wczoraj. No i jak widzicie, jeszcze wczoraj byliśmy na plaży. Było ładnie, pięknie. Ale dzisiaj, kurde, widzicie, trochę się rozpadało. No potem niby ma już nie padać, ale no zobaczymy, jak to będzie. Może jak już nie będzie padać potem, to jeszcze wam dogram coś z plaży. No ale co, wchodzimy do domu. Widzicie, orężada Helena. Najlepsza orężada, polecam. <laughs> No i wchodzimy. O, cześć, cześć.
Siema.
<laughs> No jak widzicie, mama, siostra, babcia, cześć, cześć. Tutaj w pokoju jeszcze jest Agro Andrzej oczywiście, śpi. Dzień dobry. Tutaj ma, mają taki fajny pokoik. Dobra, zamykamy, niech tata sobie śpi. O, jak widzicie, tutaj śniadanie już było jedzone. No, Nutella, gofry i jakieś tam winogronka. O, tutaj elegancka lodóweczka. O, jak widzicie, tutaj jeszcze jest mój pokój.
Eleganckie tutaj okno. O, trochę ciemno, może zapalę światło. O, teraz jeszcze lepiej, no kurczę. Oczywiście najważniejszy modem od internetu. O, tu moja szafeczka. O, widzicie, sprzęty do nagrywania, jakaś tam torba, plecak, głośniczek, słuchawki. No i tu jest moje łoże, lampeczka elegancka. O, można sobie zapalić. No i tak to wygląda, widzowie. Yy, może potem yy, jeszcze pójdziemy nad yy, plażę, może wam jeszcze coś tam potem dogram. No to i co? Do zobaczenia.
Look at me, I just can't believe what they've done to me. We could never get free. I just wanna be, I just wanna look at me. I just can't believe what they've done to me. We could never get free. I just wanna be, I just wanna look at me. I just can't believe what they've done to me. We could never get free. I just wanna be, I just wanna look at me. I just can't believe what they've done to me. We could never get free. I just wanna be, I just wanna dream. I just wanna dream. All my life been waiting in water so deep, now we got to swim. Wonder will it ever end? How long, how long till we have a friend? Coming down, feeling like a battery hen. Waiting for a break till the tide comes in. What will I do when the sunrise? What will I do without my dream? Look at me, I just can't believe what they've done to me. We could never get free. I just.
Siemano widzowie, z tej strony AgroKuba. Witam was już drugiego dnia i ostatniego naszej przygody właśnie na plaży w Stegnie, na naszych wakacjach. Dzisiaj już wracamy do domu właśnie. Pojedziemy sobie jeszcze dzisiaj nad plażę, bo chcę wam nagrać tam jakieś ładne ujęcie, jak to tam wygląda ta plaża, bo normalnie jakbyśmy pierwszy raz, to było chyba w czwartek, byliśmy, był taki piękny zachód słońca, normalnie wyglądało to miodzio, ale nie miałem, nie miałem aparatu wtedy, no i nie nagrałem, jedynie tam sobie pokąpaliśmy się tam godzinę czy półtorej. No i dzisiaj właśnie chcę wam pokazać, jak to tam będzie wyglądać. Właśnie dzisiaj już nie pada, bo wczoraj to normalnie tak lało, że kurde nie dało się tego wytrzymać. Dzień był taki normalnie przymulony aż. No ale dzisiaj już ładnie nie pada. No i myślę, że uda mi się tam coś nagrać, więc do zobaczenia na plaży.
Never got love from a government man. Heading downstream to the levee give in. What can I do to get the money? Me got the money, me and get the money. Heading downstream to the levee gives in. And I dream about with you. All I need is relief. I need, I need some sympathy. Look at me, I just can't believe what they've done to me. We could never get free. I just wanna be, I just wanna look at me. I just can't believe what they've done to me. We could never get free. I just wanna be, I just wanna look at me. I just can't believe what they've done to me. We could never get free. I just wanna be, I just wanna look at me. I just can't believe what they've done to me. We could never get free. I just wanna be, I just wanna dream. I just wanna dream.